Widzicie, nadchodzą dla tej gry zmiany i to całkiem niemałe. Kółko artystyczne deweloperów w Blizzardzie zebrało się po lekcjach i doszło do konkluzji. Addony są zbyt przydatne, trzeba coś z nimi zrobić. W gwoli virtue signalingu powiem wprost, uważam addony za totalne gówno i uważam, że nie powinny istnieć. Sedno jest jednak takie, że addony rozwiązują jednocześnie po pierwsze problemy, które gra sama stworzy, i po drugie problemy, których gra nie potrafi sama rozwiązać. W addonach wielu znajduje bardzo dużo przydatnych quality of life rzeczy. DBM pozwala śledzić timery na bossie, WeakAura wasze cooldowny, a jeszcze jakieś inne gówno wasz progres aktywności w danej krainie. Ogólnie spoko, ale prawda jest taka, że są to basic rzeczy, które powinny być do kurwy jebanej w bazowej grze. Blizzard chce ogólnie mocno, mocno ograniczyć możliwości funkcjonalne addonów, mówiąc jednocześnie do tych, którzy z nich korzystają, że słuchajcie, kurwa, my mamy addony w domu. Co to znaczy? Otóż w bazową grę chcą zaimplementować powszechnie używane addony. W taki oto sposób niedawno dostaliśmy cooldown manager. Nie znam jeszcze osoby, która z tego korzysta, gdyż jest chujowy i potrzebuje jeszcze jakieś 1,5 roku rozwoju, ale to jest to jakiś krok do przodu. Kurwa, jak na ironię, istnieje addon rozszerzający możliwości cooldown managera. Mamy dostać in-game implementację tych najczęściej używanych. Będą detailsy, będzie DBM Be Quicks, no i coś, co wywołało spory szum, Rotational Assist, czy tam kurwa, no hekkili. Dla tych, którzy nie wiedzą, istnieją addony dla mniej uzdolnionych, które pomagają w rotacji. Pokazują kolejność klikania przycisków. Nie wyciągniecie w ten sposób pełni swojej klasy, gdyż w graniu klasą dochodzi znacznie, znacznie więcej niż klikanie rotacji według podręcznika. Jest to bardziej minimalne minimum. Prawda jest taka, że kto gra lepiej niż addony pokazujące rotację, ten raczej nie będzie z tego korzystał, a kto gorzej, ten już i tak korzysta, więc nic się nie zmieni. Ale no tutaj jest kurwa jedno ale. Rotational Assist będzie miał również tryb dla ułomniejszych, czyli jeden przycisk, pod którym względem sytuacji będzie inny skill, pozwalający wam po prostu wykonywać rotację, klikając ten jeden przycisk. Coś jak obecne makra na cast sequence, ale inteligentniejsze. I tutaj przez ostatnie tygodnie wiele razy się zastanawiałem, do kogo jest to kurwa kierowane i kto pytał. Ale z drugiej strony łatwo jest się po prostu rzucić na ten feature jak na ofiarę, bez posiadania jakiegoś szerszego kontekstu, o ile jakiś jest. Widzę wiele ludzi za, widzę wielu ludzi przeciw. Jak ktoś mnie pyta, co o tym myślę, to w sumie kurwa nie wiem, co o tym myślę. Szczerze, w dużej mierze mnie to chyba gówno obchodzi, bo nie jestem targetem tego narzędzia. Magiczny jednoprzyciskowiec przyjdzie do nas z jedną też istotną wadą, którą ludzie pomijają, a która sprawi, że w graniu czegokolwiek poza world contentem będzie on bezużyteczny. Po pierwsze, żaden addon, tak feature in-game, nigdy nie podejmie decyzji o tym, co kliknąć lepiej niż gracz, który zna swoją klasę. Po drugie, przycisk ten będzie miał zwiększony global cooldown. Global cooldown to jest to, co sprawia, że po kliknięciu skilla musicie odczekać tam 1,5 sekundy przed kliknięciem kolejnego. No ale Majestic to tylko tam 0,2 sekundy, czy chuj wie ile, to prawie nic. No i tutaj też się nie zgodzę. Walki w endgame contencie trwają po kilka kurwa minut, w wygórowanych wypadkach ponad 10.
Dodając 0,2 sekundy co użycie skilla w kilkuminutowej walce sprawia, że jesteście kurwa bezużyteczni. Poważnie, chuj wie, o co chodzi z tym featurem. Kolejna sprawa istotna, właściwie ta ważniejsza, łącząca się z ograniczeniami funkcjonalności addonów, to DBM czy Bigwigs i tutaj trzeba być kurwa ostrożnym. Widzicie, te addony pod rajdy istnieją z bardzo, bardzo ważnego powodu. Są walki, bez których brak timerów czy aur sprawia, że kurwa no nie da się ich grać. Walki projektowane pod istnienie tych narzędzi. Ostatnimi czasy jest takich walk znacznie mniej niż kiedyś, no ale wciąż. Tutaj mówię też głównie o Mythic Boss, nierzadko tych późniejszych. Jeśli ktoś gra Heroic i kurwa przyjdzie do mnie, myśląc, że potrzebuje addonów, to jego opinia się w tym momencie nie liczy. Sorry, kurwa. Mam tutaj też jedną zagwozdkę. Jeśli ograniczymy możliwości addonów, wprowadzając też ich funkcjonalność do gry, no to będzie ona też oczywiście okrojona, bo inaczej po co w ogóle ograniczać addony? Jeśli będzie okrojona, to przede wszystkim będzie musiało się zmienić podejście, z jakim projektowane są niektóre walki. Inaczej skończy się to całkiem jebniętą katastrofą. Ogólnie jestem całkowicie za tym, żeby addony ograniczać wedle mnie i wyjebać wszystkie do śmieci. Jestem też w chuj za tym, żeby rzeczy, które w grze powinny być od zawsze, w niej były bazowo. Nie przeszkadza mi pomoc do rotacji, bo mnie nie dotyczy, a kto chciał, już od dawna używał. Choć tutaj najwięcej o tym pierdolą chyba ci, co w WoWa albo nie grają, albo wysłannicy Bożego Klasika pierdolący o tym, jak to kiedyś było lepiej, po to, żeby 5 minut później pobrać questy, bo nie wiedzą, gdzie moby trzeba zabić. Jedyne, co mnie interesuje, to żeby narzędzia wprowadzane były dobre jakościowo. Cooldown manager taki nie jest. Właściwie to nie wiem, czy on w ogóle jest. Prawdziwym momentem prawdy będzie właśnie moment przełączenia wajchy z wyłączenia funkcjonalności narzędzi rajdowych, bo teraz będziemy mieli własne. Gdyż to właśnie to będzie moment, w którym się dowiemy, czy design kochanych przez wszystkich walk będzie dalej dobry, czy pójdzie się pierdolić do piachu. Masz zdanie na ten temat? Coś, co rozmęta mi mętlik w bani? Zostaw mordo komentarz, łapę w górę. Siemano.